Dzień dobry. Zostanie zaprezentowany Państwu proces grupy czwartej, zapytanie o paszport punktu pomiarowego. Jesteśmy zalogowani w roli sprzedawcy. Z górnej belki wybieramy procesy, zapytanie o P P, zapytanie o paszport P P. Wypełniamy formularz. Kod punktu pomiarowego, identyfikator operatora, status użytkownika K S E. W naszym przypadku jest to istniejący użytkownik K S E, który był wcześniej zarejestrowany na punkcie pomiarowym. Atrybut czy wiele podmiotów uzupełniamy wartością fałsz, ponieważ jest jeden użytkownik zarejestrowany na punkcie pomiarowym. Wpisujemy dane tego użytkownika. Typ użytkownika K S E, osoba fizyczna nieprowadząca działalności gospodarczej, numer PESEL. Klikamy zapisz. Klikamy przycisk prześlij. W prawym górnym rogu wyświetla się komunikat o poprawnie zrealizowanym procesie. Odbieramy komunikat z belki Dalsze działania, podgląd komunikatów. Klikamy przycisk Szukaj. Wybieramy ostatnie powiadomienie. Wyświetlają się dane punktu pomiarowego, które są potrzebne do zawarcia umowy kompleksowej. Dziękuję.